Witam, zapewne nie każdy jeszcze konsumował owoc papaja. Za chwilę go przekroimy, pokażemy, co jest w środku. Tutaj mamy dużego owoca, gdzieś 1,5 do 2 kg, ciężki, fajny. I zaraz go przekroimy. Tu jest producent Galdorica Papaya de Canarias. I za chwilę go przekroimy, zobaczymy, co to jest. Zaczynamy kroić naszego papaja. Wiadomo, że papaja jest w środku różowa, bo to już nawet na bajkach jak jedzą, to wiadomo, ale niesamowity owoc, dużo ziarek. Życzę smacznego, pozdrawiam serdecznie, zapraszam do lajkowania mojego kanału, jak zawsze StarTV.